Witajcie! Ja się nazywam MeetPL i dzisiaj nagrywamy z... Kurde, linijkę sobie świetnie, dobra. Z Battlefielda 3, niestety mam po angielsku, a dubbing polski, czego w ogóle nie rozumiem, ale no dobra. Kampania. I od nowa, nie będę chamski, będziemy grać od nowa. Na razie będę grał na pewno w tą grę. No, na normalu będziemy grać, no nie na easy, nie? Co my nie jesteśmy frajerami, nie? No, nie jesteśmy. Dobra, poczekajcie. Spoko. Więc tak za... By odcinek też nie był za krótki. Dobra, o 30 coś skończyłem. Boże. O 18:40 może nie. 35. No dobra. Super file. Nie, Fidelis? Pilot? Nie, nie, to nie wiem. Nie. Some simple videos. Dobra, nieważne. Boże, głupi mikrofon, czy on się nie może zostać w miejscu? On musi się ruszać, on jest taki ruchliwy, Boże, ludzie. Dobra. Aham. You can carry to primary weapons. Weapons. Dobra różnica. Dobra. No i chyba zaczynamy. Zapisuje mi się gra! O nie, co ja teraz zrobię? Dobra. Coś laguje, czy mi się wydaje? Nie wiem, no 50 FPS-ków mam, bardzo ładnie. Czekajcie, troszeczkę. Dobra, teraz już. Nie wiem, się ten początkowy lagował cały czas w sumie. Czekajcie, sobie przestawię. Sobie tu przestawię. Dobra, teraz będzie lepiej zaraz chyba. Wow, no. Skocz! Pa! I jest. Jeb w żelazo. Teraz kajdanki. Jeb! Bierzemy pistolet, berettę, z tego co widzę. I headshot, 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 headshot. I biegniemy dalej. Lecimy tutaj headshot. Zabijałem.
Kobiety! Spadaj, spadaj. Idziemy dalej. O, shotgun. Długo się nie naciśnie, właśnie
Przychodzicie jako wojownicy.
Przychodzimy.
Jako bohaterowie.
O, atakuj. O, no, co ja wtedy teraz zrobię? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Dead, dead, dead. Rozwalamy szybę, hop i poleciał. O, chodź tu, chodź tu, gnoju, chodź tu, chodź tu, o fuck, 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 cześć. O fuck. Wow! Kabum? O nie, żyje! O! Ale już nie ma. Fuck, ty, mam. Dwa, o, hello, I biegniemy dalej. Teraz się rozwala, naprawdę. Spadaj, spadaj, spadaj. Mam dwie takie strzelania efektami. Dobra, biegniemy po nich. Mówię.
Jesteś tam?
Are you alone? Man? Huh? Jesteś tam? Nie. Alone in the Dark. Będę tą grę. Może z Alone in the Dark, bo tą grę grałem tylko naprawdę dosłowne, nie wiem, parę minut. Tą grałem już troszeczkę dłużej, ale postanowiłem nagrać coś. Nagrać jakąś sensowną serię, która będzie poskładana do kupy, nie jakaś jednorazowy filmik z jakiejś gry, jak na przykład z Happy Wheelsa, bo coś mi się z... Chyba przestanę nagrywać Frapsem, nie wiem, kupię sobie Action albo cokolwiek. Dobra, nie będę Frapsa nagrywał, bo Fraps nie jest najlepszy. Nie. Wcale. W ogóle.
Mission Operation Sword Breaker. Poczekaj, Sword to jest miecz, a Breaker to było chyba... Łamanie? Łamanie mieczy? Nie wiem. Łamany miecz? Nie wiem. A Operation to chyba wiadomo, że to był praca, nie? No, no. Bum, bum. I nie grałem u siebie długo. I przewijałem wszystkie filmiki. To było najfajniejsze. A teraz będę musiał niestety te filmiki zostawić w spokoju, bo jednak jak ktoś ogląda let's play z jakiejś gry, to chce dowiedzieć się jak najwięcej, a nie jak najmniej, więc... A ja chyba zrobię cięcie za powrotem. A najpierw filmik.
Może być? Tia. Kim jesteście? Pracujecie dla CIA?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno.
Najszerszy tekst forever.
Kto to jest?
To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy.
Ech, te słowa trochę...
Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i PLR?
9 miesięcy temu.
9.
Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
A, prawie.
Dobra.
Zgadłem. Łamacz miecz.
Słucham.
I łamanie. Słucham. Nie powiem ci. Możesz sobie to obejrzeć w moich myślach. Fuck yeah. Albo na let's playu Mita. Buja!
Go tell that long-tongued liar.
Najlepsza muzyka forever.
Go and tell that midnight rider. Tell the rambler, the gambler, the backbiter. Tell him that God's gonna cut him down. Tell him, cut him down.
Boże, głupi mikrofon!
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zbywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Oni przechodzą przez granicę, stary. PLR to kozacy, łapiesz? Większych od nich ze świecą szukać.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. Sytuacja jest zmienna. Jak najszybciej udajcie się do punktu zbornego.
Tu 1-3, przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 km stąd.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać. Dobra, idziemy. Jazda!
Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik?
Tutaj, w prawo.
Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Ja tylko serio gadasz? Co, nie puknął drugiej? Jest wszędzie. No masz pewności. Myślisz, że to smark, ale nie, to jest piach. Próbujesz go wydostać.
Aha, dobra. <laughs> Zamyśliłem się nad słuchaniem, jak oni o czymś gadają.
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu.
Witam, witam. Witam, witam.
Robi się nieciekawie.
Czekajcie.
Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze PLR.
Ty, ty, ty.
O 9:30 straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija.
Podłączyłem od nowa mikrofon.
Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinca. To ta gorsza część miasta.
Dobra, dobra, dobra.
Nie wykluczamy udziału PLR.
Ci, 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 ci.
Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne.
O!
Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was.
A ja na ciebie.
Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy!
Bierzemy! Idziemy? O nie, ja tu zostanę i będę sobie...
Panowie, jesteśmy w niedoczasie.
Patrzę na tą mapę jak ty.
Poszukajmy tego patrolu.
Bardzo ładna mapa. Też taką. No poczekajcie na mnie, koledzy, poczekajcie na mnie, nie uciekajcie mi. Koledzy. Ja też chcę się z wami bawić.
Naprzód!
Giń, głupie gówno! Ech, nie udało się. Nie udało się zakoksić. Ech. Co zaczyna mnie to irytować. Wow! A!
Ktoś coś widzi?
Ja go nie widzę. Kurwa, to pieprzona pięćdziesiątka! Nie wychylać się!
Pięknie. Pięknie.
To chyba z hotelu.
Ja...
Idziemy od osłony do osłony. Wybawimy.
LOL, Boże. A co tam?
Idę.
Po co nam to są?
A teraz!
Idę.
Idę!
No hello.
Dobra, wszyscy na glebę! Podczołgamy się do krawędzi i jak wychyli głowę, to ją kurwa odstrzelimy.
Zrozumiano.
No to ją ostrzelimy! Tak! Będziemy koksami.
Trzymać się ściany!
Na dzielni będziemy rządzić.
Black, czekaj, aż będziemy na pozycji.
Uja.
Zachować odstępy, nie zatrzymywać się!
Mam najlepszą furę. A masz!
Mów do mnie, widzisz go? Jest!
Na pewno? Mam nóż. Albo bugi, albo nie wiem.
Tak, teraz!
Co Black teraz? Ja tu już siedzę od 2 godzin, a wy się tu pieprzycie z chodzeniem na górę. Weźcie mi, dajcie spokój. Ja rzucę sobie do niego granatę i będzie fajnie. Jebut.
Jest nasz snajper. Dobra, dobra.
Jest, no snajper, dobra, dobra. Naprawdę, naprawdę, czy podczas nagrywania zawsze ktoś musi do mnie napisać? Ja tak jak sobie siedzę spokojnie, to nikt do mnie nie pisze. Czuję się osamotniony. Wow, to strzela! O, dobra, ja to mam wziąć, spoko. Musieliśmy to tak daleko wyrzucić.
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzela!
Ech. Zaczyna się robić irytujące. O Boże. Nie napisał, może jakaś fajna osoba.
Ale dobra, już tymczasem sprawdzę.
Albo Łukasz. O, Agnieszka. Co napisała? Kabum! Tak, Boże. S na niebo. Chciałem sobie... A, miałem to rozwalić. Naprawdę? Mission failed?
Atakuję!
Bo co? Dlaczego? Co ja źle zrobiłem? Przepraszam bardzo. Hello? Strzeliłem tam i butłem. Pum! Jebut! Pum! Jebut! Jej but! Niektórych przekleństw nie uznaję.
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe. Przygotować się. 3, 2, 1, ognia!
No nie, to było chamskie. Boże. Ja nie mogę. Dobra ci, teraz się uda. Teraz się na pewno uda. Która godzina, kurde, nie widzę, dobra. Zostało nam jeszcze 10 minut nagrywania, pamiętajcie.
Najlepiej strzelasz.
Jak zobaczysz błysk broni, rozwal gościa.
Przyłóż się, brachu.
To rozwalę.
Będę cię osłaniać, a ty strzelaj! Uwaga na gazy wylotowe.
To będę strzelał.
Przygotować się. 3, 2, 1, ognia!
Pierwszy, nie? Nie. No i to się tak robi. Wszystko nie but, nie.
Niezłe trafienie!
W porządku?
W porządku. Poszukajmy tego patrolu.
Szajbus 1-3 tu sanitariusz. Połataliśmy waszego człowieka i możemy dostarczyć go do punktu ewakuacyjnego.
Po co?
Będziecie nas osłaniać?
Po co mi żyć? Idę się zabić.
Jasna sprawa. Jaki kierunek? Odbiór.
Północna strona!
To mecz my
Szajbus 1-3 na pozycji. Wygląda, że jest czysto.
Przyjąłem! Przemieszczamy się! Odbiór!
Wypatrujcie wroga, nasi są tam całkiem odsłonięci.
Nieprzyjaciel na poziomie ulicy!
Schowaliśmy się, załatw się 1-3.
Balkony, lewa strona! Wróg na dachu, przed nami!
Wstawaj. Wstawaj.
Dobra, idziemy!
Są następni. Uważajcie na ulicę i dachy.
No kurde, dwa razy. Coś jeszcze?
Szajbus 1-3 chyba już czysto. Przemieszczamy się.
Załatwione, możecie ruszać.
Kurwa, to chyba jakieś żarty!
O lol.
Atakuję!
To naprawdę są żarty. Ej. No to szczęście.
Strzelam!
Szajbus 1-3 tu Łapiduch. Dotarliśmy. Wielkie dzięki. Zaopiekujemy się waszym koleżką. Bez odbioru.
Nasz koleżka! Jej.
R, R.
Idą do nas, są w budynku.
Zejdziemy wreszcie z tego zastranego dachu?
Nie możemy wrócić po własnych śladach. Trzeba znaleźć jakąś inną drogę na
Come at me, bro! Uuu, do tyłu lecę z harpunami, macie granata, macie granata.
Pierdolę granat!
Od razu trzeba przeklinać, nie? O, ten granat może mi rozsadzić dupę! Lepiej nie przeklinaj. Przeskok!
Nic z tego, za daleko.
Możemy użyć tego jako mostu. Do roboty!
Po co księciu Persji? Nic z tego, za daleko.
Pieprzony harcerz.
O, wystarczy się dobrze rozpędzić i potem dobrze złapać. Że w The Walking Dead skakali z wyższych miejsc. Uciekam z tego zadupia. Wow, wow, to było kokszące według mnie. Nie da się jakoś poślizgnąć, dobra, nieważne. No co, tak czekam tu na nich. 2 lata później.
Szajbus 1-3 do Szajbus. Jaki jest wasz status, odbiór?
Przejściowe problemy. Przemieszczamy się do punktu docelowego. Odbiór.
Szajbus 3 do Szajbus 8. No jakie problemy?
Przebijamy się. Miejmy nadzieję, że są cali i zdrowi.
Ludzie, w ogóle jakie nazwy Szajbus. Pam, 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 pam.
A co będzie, jak wygra PLR? Kraj rządzony przez terrorystów to marne rozwiązanie.
Brachu, Amerykę założyli terroryści dla terrorystów. Jak ci się zdaje, czym była amerykańska wojna o niepodległość?
Terroryści zakładają terrorystów
Historię piszą zwycięzcy.
Jak ty w ogóle trafiłeś do...
dla terrorystów. Dobra, nie wiem,
Sam sobie często zadaję to pytanie.
nic nie zrozumiałem. Tylko zawsze trzeba powiedzieć samemu do siebie, nie było. No, hello.
O, w dupę, kontakt!
Jebut, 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 granat. Jebut, jebut. Jebu, jebu. O fuck, granat! Naprawdę? Czy wy jesteście aż tak niecelni do cholery? Bum, bum, bum. Coś jeszcze? Ktoś ma jeszcze ochotę? No, come at me, bro. Dobra, zmienię sobie broń, nie chcę tego. Nie, nie podoba mi się M4. Ja wolę MP5. O, no! To się nazywa broń MP5. Znaczy nie, to nie jest MP5, ale jest bardzo podobne do MP5. Bliźniacze do MP5. Dostałem! Nie, ja chcę naboje do ten. Dajcie mi naboje, ej.
To nasz patrol?
Dwóch.
Skupcie się!
Combatment! A nie, to nasi, dobra, nie było tematu. Ej, to jest nasz, to jest nasz, to jest nasz, ej, on żyje! No so sorry, że ci przeszkadzałem, nie? Ale resztę dokończymy w następnym odcinku.
Kurwa, mamy tu rannych i zabitych. Chwila!
Dowódca szajbusów tu 1-3!
Na tyle kończymy.
Musimy ewakuować rannych! Odbiór!
Dobra.